Witam Państwa w najnowszym odcinku Kawy z Agentem. Za moimi plecami mogą Państwo zobaczyć nieruchomość, którą, jeżeli się ona Państwu spodoba, będziecie mogli ją zobaczyć na żywo. A jak to zrobić? Wystarczy wejść w opis dzisiejszego odcinka i kliknąć w link. W dzisiejszym programie przygotowałam dla Państwa dwa artykuły. Jeden bardzo dalej gorący temat, czyli świadectwo charakterystyki energetycznej i najważniejsze pytanie, czy będą kontrole, czy ich nie będzie. Drugi temat, który dla Państwa przygotowałam, to ceny na rynku nieruchomości. Czy te ceny będą spadać, czy będą wzrastać, a jeżeli będą spadać, to kiedy, jeżeli wzrastać, to kiedy i kiedy jest oczywiście najlepszy moment na zakup i na sprzedaż. Zapraszam na dzisiejszy odcinek, zapraszam do wzięcia kawy i słuchamy dzisiejszych artykułów. Będą kontrole świadectw energetycznych. Ministerstwo odpowiada. Przyznam szczerze, że wielu z Państwa pisało do mnie, czy uważam, że będą właśnie kontrole, czy to jest kolejne prawo wprowadzone w Polsce troszeczkę martwe, które po prostu zostało wprowadzone bez jakichkolwiek później wyciągania konsekwencji. No i tutaj mamy już odpowiedź ministerstwa, czyli nie tylko Państwo pytali się mnie, ale pewnie no, było dosyć podburzone społeczeństwo, jak to teraz będzie wyglądać. No i tutaj w dzisiejszym artykule Państwo się dowiecie, jaka jest, jakie jest oficjalne stanowisko ministerstwa. Od dwudziestego ósmego kwietnia obowiązują nowe przepisy dotyczące wymogu posiadania świadectw charakterystyki energetycznej dla domu czy mieszkania. Za brak dokumentu przy sprzedaży lub najmie nieruchomości mogą grozić kary finansowe. Czy to oznacza masowe kontrole służb? Niekoniecznie. Brak świadectwa energetycznego notariusz pouczy, ale nie doniesie. Jak poinformował nas Wydział Prasowy Ministerstwa Rozwoju i Technologii, zgodnie z artykułem jedenastym ustępu szóstego ustawy z dnia dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące czternastego roku o charakterystyce energetycznej budynków w brzmieniu nadanym najnowszą nowelizacją, notariusz odnotuje w akcie notarialnym przekazanie nabywcy świadectwa charakterystyki energetycznej, natomiast w przypadku nieprzekazania nabywcy świadectwa notariusz pouczy podmiot obowiąz-, y, obo-, zobowiązany do jego przekazania o karze grzywny za niewykonanie tego obowiązku. Co to oznacza? W zasadzie nic, ponieważ notariusz raczej nie będzie zajmował się donoszeniem na swojego klienta tylko dlatego, że nie dopełnił tej formalności. Już szybciej może się o tym poinformować konkurencja bądź niezadowolona z transakcji strona. Tak czy inaczej, nawet jeśli nie mamy świadectwa charakterystyki energetycznej, może warto je zamówić. Świadectwo energetyczne jako karta przetargowa. Po co zatem te nowe zapisy zachęcające posiadaczy mieszkań, domów i budynków użytkowych, aby sporządzać świadectwa charakterystyki energetycznej? Ministerstwo odpowiada. Najbardziej zainteresowane uzyskaniem tego dokumentu powinny być strony umów sprzedaży budynków lub części budynków, mieszkania, lokale usługowe i to one powinny dochodzić swoich praw.
Dlaczego? Na podstawie informacji zawartych w świadectwie możliwa jest ocena standardu budynku lub części budynku oraz orientacyjne koszty użytkowania związane z zużyciem energii, a także porównywać budynki lub lokale między sobą. Dzięki temu potencjalny nabywca dysponować będzie istotnymi informacjami na temat budynku lub części budynku, a sprzedający uzyskają narzędzie, dzięki któremu mogą konkurować między sobą. No i przyznam szczerze, szanowni Państwo, no nie wierzę w to, żeby świadectwo charakterystyki energetycznej było kartą przetargową, przetargową w negocjacjach. Zanim było świadectwo charakterystyki energetycznej, klienci kupujący zadawali jedno proste pytanie. Szanowni Państwo sprzedający, jakie są tutaj opłaty? Ile Państwo płacicie za prąd, ile płacicie za czynsz, za gaz i tak dalej, i tak dalej. Ludzie radzili sobie przed świadectwem charakterystyki energetycznej, nie potrzebowali tego dokumentu. Używanie teraz argumentu, że to będzie kluczowe przy negocjacjach, jakoś ciężko mi to kupić, szanowni Państwo, no ale autor artykułu uważa, że tak. Kontrole świadectw charakterystyki energetycznej tak, ale okresowe. Kontrole świadectw charakterystyki energetycznej będą, ale nie u wszystkich i nie od razu. Jak informuje M R I T, kontrole, które wynikają z ustawy o charakterystyce energetycznej budynków, czyli okresowe kontrole systemów ogrzewania i systemów klimatyzacji, polegają na weryfikacji dokumentów sporządzanych przez uprawnionych ekspertów. Do zapewnienia kontroli systemów ogrzewania i systemów klimatyzacji są zobowiązani właściciele lub zarządcy budynków w trakcie ich użytkowania, podobnie jak w przypadku innych kontroli wynikających z prawa budowlanego, na przykład instalacji gazowych. Czyli masowe kontrole w domach i mieszkaniach, nic na to nie wskazuje, szanowni Państwo. Trudno jednak stwierdzić, że od pierwszego maja do drzwi Polaków zapuka-, zapukają kontrolerzy, aby sprawdzić, czy posiadają świadectwo charakterystyki energetycznej lub posiadali je w trakcie sporządzania umowy najmu bądź sprzedaży nieruchomości. Co do rzekomych kontroli budynków, które mają rozpocząć się w najbliższych tygodniach, budynki nie będą kontrolowane w sposób, jaki sugerują liczne ostatnio publikacje. Zasady sporządzania i przekazywanie świadectw charakterystyki energetycznej oraz uprawnienia odpowiednich podmiotów nie ulegają istotnym zmianom, poinformował nas Wydział Prasowy Ministerstwa Rozwoju i Technologii. Więc, szanowni Państwo, możemy spać spokojnie, masowych kontroli nie będzie. Tak jak Państwo widzą, jeszcze jest dużo zamieszania związanego ze świadectwami. Myślę, że Ministerstwo Rozwoju i Technologii samo nie do końca chyba wie, jak jeszcze ten temat ugryźć. Czy robić kontrolę? Myślę, że raczej nie będą ich w ogóle nigdy robić. E, takich oczywiście kontroli e, nas, obywateli, czy, czy posiadamy taki dokument. Tak jak Państwo mogli z artykułu się dowiedzieć, również notariusze też e, nie mają w założeniach donoszenia. Nie mają takiego obowiązku prawnego, żeby donosić, więc zakładamy, że donosić raczej nie będą. Więc informacyjnie dla Państwa można spać spokojnie. Oczywiście trzeba mieć świadectwo, tutaj absolutnie nie nakłaniam do nieposiadania tego świadectwa, ale też możemy czuć się bezpiecznie, że jeżeli nie mamy dzisiaj jeszcze tego świadectwa, to na spokojnie mogą Państwo do najbliższych czynności, które będą Państwo podejmować względem nieruchomości, takie świadectwo zrobić, a kontroli, kontroli nie powinno być. I drugi temat, Szanowni Państwo, ceny mieszkań mogą spaść dopiero w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I tutaj no, standardowo artykuł dość spekulacyjny, nie jesteśmy w stanie konkretnie ocenić, chociaż to oczywiście Państwo finalnie decydują, czy sugerujecie się takim artykułem, czy nie. Moim zadaniem oczywiście jest Państwu przedstawić różne opinie na rynku nieruchomości, a przede wszystkim wiadomości i newsy. W tym artykule są oczywiście konkretne dane, więc będą mogli Państwo z tych danych wywnioskować, czy zgodnie z autorem tego artykułu również zgadzacie się z jego tezą, czy jednak macie swoją opinię. Oczywiście każdą Państwa opinię bardzo chętnie czytam w komentarzach, bardzo chętnie z Państwem dyskutuję, dlatego zachęcam, zachęcam do pisania komentarzy. Będzie mi bardzo miło móc czytać Państwa opinie. A tymczasem wracamy do naszego drugiego artykułu. Ceny mieszkań mogą spaść w drugiej połowie tego roku, na początku przyszłego roku ceny zaś ponownie zaczną rosnąć, ocenili w miesięczniku makroekonomicznym analitycy Polskiego Instytutu Ekonomicznego. Czyli, Szanowni Państwo, no nie byle instytucja, bym powiedziała, że bardzo poważna instytucja i myślę, że warto nad tymi danymi się pochylić. Nie ukrywam, że też dlatego Państwu ten artykuł dzisiaj wrzuciłam, żeby mogli Państwo posłuchać właśnie zdania Polskiego Instytutu Ekonomicznego, jak oni widzą obecną sytuację na rynku nieruchomości. W publikacji zauważono, że ceny nieruchomości przestały rosnąć w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego. N B P wskazuje, że tempo wzrostu cen transakcyjnych w siedmiu największych miastach obniżyło się z siedemnastu przecinek trzy procent do dziesięciu i pół procent rok do roku. Implikuje to spadek cen kwartał do kwartału o około zero przecinek dwa procent. Taki wynik jest lekko zawyżony przez Warszawę. Po jej usunięciu z zestawienia badanych miast obserwujemy silniejsze osłabienie z osiemnaście przecinek trzy procent do dziesięć przecinek trzy procent rok do roku, odpowiadające spadkowi cen o jeden procent w samym czwartym kwartale, podali ekonomiści. Dodali, że nieco lepszą sytuację widać na rynku wtórnym. Tempo wzrostu indeksu hedonicznego N B P, który dodatkowo obrazuje różnicę w ofercie, spadło z dwanaście przecinek siedem procent do dziewięć i pół procent. Taki wynik oznacza umiarkowany wzrost o zero przecinek pół procent, stwierdzili analitycy. Spodziewają się, że stra-, stagnacja utrzyma się w kolejnych dwóch kwartałach z uwagi na słaby popyt. Badania koniunktury konsumenckiej G U S wskazują, że odsetek gospodarstw domowych, które planują dokonać zakupu mieszkania, jest rekordowo niski. W kwietniu wynosił niecałe dwa procent badanych. Podobna tendencja utrzymuje się od około Od około, przepraszam, półrocza. Odsetki gospodarstw planujących budowę domu bądź zakupu mieszkania są około dwukrotnie niższe niż w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, co przekłada się na bardzo niskie wyniki indeksu G U S. W trzecim kwartale analitycy spodziewają się drobnego spadku cen w ujęciu rocznym na rynkach pierwotnych w mniejszych miastach. Spowolnienie wzrostu cen będzie chwilowe. Ich zdaniem działanie K N F dotyczące obniżenia bufora dla kredytów o stałej stopie procentowej zwiększy popyt w dużych miastach, natomiast w mniejszych ośrodkach aktywność będą stymulowały programy mieszkaniowe. Dodatkowo wraz ze wzrostem inflacji prawdopodobnie powiększy się opłacalność najmu. W takim otoczeniu ceny ponownie zaczną rosnąć na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wzrost cen będzie jednak umiarkowany i wyraźnie niższy niż inflacja. Dodatkowym czynnikiem, który będzie oddziaływać na wzrost cen, będzie prawdopodobnie niższa podaż mieszkań w budowie. Obecnie obserwujemy spadek liczby pozwoleń, który w przyszłych latach będzie skutkować mniejszą liczebnie ofertą, wskazali analitycy. I myślę, że zdanie ekonomistów z Polskiego Instytutu Ekonomii, myślę, że warto wziąć sobie do serca. Bardzo racjonalnie i bardzo rzeczowo analizują rynek. Zobaczymy, czy ta prognoza oczywiście się sprawni, sprawdzi, bo każda prognoza oczywiście może, jeżeli napłyną nowe, dodatkowe dane lub zmienią się okoliczności, również nie możemy się za, za mocno do tego przywiązać, ale warto mieć to z tyłu głowy, że te ceny będą rzeczywiście jeszcze spadać, a później jest tendencja wzrostowa. Dziękuję Państwu za dzisiejszy odcinek Kawy z Agentem i zapraszam za tydzień.